Baba Jaga gra w grę. Jak się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj.
Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Ja jestem Baba Jaga Play i zapraszam Was do kolejnego odcinka Obcy Izolacja. Jesteśmy obecnie na poziomie w fabryce płynu do syntetyków. Dojechaliśmy tu przed chwileczką w poprzednim odcinku na piętra wyższe bodajże. No i mamy wrócić z apteczką do Taylor, która jest ranna. No i tak wracamy okrężną drogą. A tu jest zapis, zaraz koło windy. Jesteśmy w fabryce syntetyków. A ja na niemu... O kurde, obcy. Kurde, on jest wszędzie. Kurczaki. Ktoś strzela do niego? No ja nic nie widzę na tym tutaj urządzeniu. A tutaj co mamy? Taśma jakaś montażowa zapewne tych syntetyków. Dobra, mamy tak, wejście tędy do administracji. Kurczę, co tam się dzieje? O, ludzie. Walczą chyba z obcym. Ja się wolę tutaj schować i nie pokazywać im. O nie. Nie. Kurczę, nie używać broni. Nie chcę, żeby używali, kurde, broni. Na ten moment, jak ja coś tutaj konstruuję, to powinna być pauza włączona. Dobra. Okej.
Apteczki nie mogę zrobić, bomby rurowej nie mogę, koktajlu nie mogę, miny nie mogę. Bomba ewentualnie. Dymna. Okej. Baterie do latarki. <clears throat> Spójrzmy, co tu za dostęp mamy. Obraz z kamery, dostęp do drzwi, o. Dobra. Do kamery nie muszę mieć, bo nie mam wglądu chyba na to nawet. Tych rac mam za dużo i tak nie korzystam. Bardzo dużo zawsze tej amunicji tutaj jest po jednym naboju. No nie skorzystam na razie, nie pójdę tam. Część limit. <clears throat> Żywej duszy. Jest tutaj coś ciekawego? No jak zwykle hałasuje.
Jak tutaj, nie rozumiem tego, jak osiągnięto limit baterii do latarki, jak ja tutaj widzę, że mam na szaro. No. Jak te baterie się tutaj wymienia? A, przytrzymuje się. Dobra, to weź te baterie. Niski poziom mocy. A obcego nie ma? Nie ma. Ludzi nie ma. Androidów nie widzę. Tu się też nie dostanę, bo nie mam palnika. Tu obcy może sobie zaraz wyjść. Kolejny poziom, co? Do tranzytowego sektora wieży. Ale tam jest jeszcze coś. Kurczę, no słyszę jakieś skrobania. Boję się, żeby to nie obcy chodził tutaj gdzieś u góry. Alarm się włączył? Kurczę, cały czas coś słyszę. <clears throat> Gram na słuchawkach opcji 3D i uwierzcie mi, nie jest kolorowo i wesoło. Wszystko słychać dookoła. Czyszczenie rur. Oddech. Dobra, tu jest przelot chyba na drugą stronę, ale kurczę, ja idę co niżej.
Matko, gdzie ja idę? Aha, wróciłam się tutaj. Nie, dobra. Idę na skróty z powrotem. Dobrze, że poszłam tędy na początku. Krótszą drogą. No skoro tutaj nie ma obcego, coś podejrzewam, on mi się później narysuje i będzie go za dużo tak naprawdę. Z chwila chyba, aby odetchnąć. Muszę pod tym tu przełazić, pod tą dziurą. Okej. Winda, winda. Do sektora tranzytowego. No ciekawe, czy teraz już dojadę do tej Taylor, tego Samuelsa, czy jeszcze muszę pokonać sporo drogi. Teraz dopiero. Jakiś wafelek, mit, mięso. O kurde. Tomorrow no together future. Jutro nie będzie dla nas przyszłości? Wspólnej przyszłości? Dobra, tutaj się dostanę. Błędne urządzenie. Dziękuję. A czy ta Ripley chodzi na kuckach? Matko, co tu się dzieje? Ach, lubią straszyć. Tu się drzwi zamknęły za mną, a ja już myślałam, że ktoś wchodzi.
Ale tutaj zapisu nie było. I to udoskonalenie tego sprzętu polega na tym, że mam dłuższy kod i mniejszy czas. A tam coś było. Tam gdzie ta kamerka. Co tutaj jest? Inna winda. Ktoś mnie obserwuje. Co tutaj mamy? To czujnik jakiś, udzielono dostępu. Tutaj do wejścia dla personelu. Kurde, nie wiem, gdzie ja teraz mam iść. Dobra, idę na razie. O, etanol. Przyda się. Weź pałkę. Tam jest mapa. W razie czego, którędy on tu może przyleźć? Tędy. I tamtędy, nie? Tower Link. Nie ma mapy. Ja tu już byłam chyba.
I sent you a clear directive not to land on station.
Dobra.
I told you we didn't hear your message. We understood you would be...
Hey!
Identify yourself.
A.
Ripley, from the Torrens.
Relax, kid.
To jest ten marszal, cały ten szeryf, co go uwięziła załoga.
What the hell is going on here, Marshal? Where's the security forces?
You're looking at them.
I've seen the creature. What is it?
I don't know. Something brought here by Marlowe, the captain of the Anesidora.
The ship that found the flight recorder.
Is there anywhere safe left on this station? That creature's running around and the Seegson synthetics are less than friendly.
Goddamn androids.
Ripley, Taylor needs attention.
Medical's a no-go. We can't take her there.
We have a basic life support unit back at HQ.
Then let's go.
We need the transit to get to HQ, but it's down.
Och.
Transit control is upstairs. Samuels says you're an engineer. Go make yourself useful, seeing as you screwed up the trap.
Słucham?
Yeah, right. We'll talk about that later, Waits. You protect them while I'm gone. Understood?
Ricardo, get a lock on our radio so we can stay in touch.
Pięknie. No to wy też się do czegoś przydajcie. A nie się chowacie od początku, jak tutaj jestem. Dobra. Mam się teraz dostać do sterowni systemu tranzytowego. Prosto, prosto i w lewo. Dobra, tam gdzieś będzie zapis. Jest. Jest zapis, dobra. Tutaj jakoś może mi się uda. Matko, jak się wystraszyłam. Dobra, no to co? No to idziemy. Jest tutaj coś ciekawego. Siekiera. Oby winda z czymś tutaj nie przyjechała. Mam taką skromną nadzieję.
To co za dźwięki? Jeny, co to za dźwięki? Ktoś chce się tutaj przebić. O, mam schemat na granat hukowy. To chyba androidy tutaj napierdzielają. Coś czuję, że zaraz coś wklepie tutaj i coś się stanie.
Someone shut everything off.
Matko.
I know someone's in here.
Spadówa ode mnie.
Oh, I can't remember the last time I slept.
Ludzie. On jest dobry czy niedobry? Czy mam wszystkich traktować jako wrogów?
How do I get off this wreck?
Ma broń.
I went to a lot of trouble to secure this place.
Nie drżyj się, bo zaraz obcy tu wskoczy.
Why the hell did I agree to come out here? Show yourself and I'll make it quick. This place creeped me out even before it all went to shit.
Haha.
Someone must know what's going on. Just need to see the family again. That's all I want.
Nie wiem, czy ja mam podjąć z nim jakąś interakcję, czy po prostu przyłożyć pałą.
Baba Jaga gra w grę. Jak się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj. Baba Jaga gra w grę. Jak się podobało, zostaw lajka i zasubskrybuj.